Siemka, tutaj Champion. Dzisiaj pokażę wam, jak wgrać do Minecrafta kolorowanie klocków. Nie chcę pokazywać wam, jak wgrywać na przykład samoloty, yy, pokebale, wszystko naraz. Wolę to podzielić na kilka odcinków. To tak. Najpierw pobieramy. Yy, mamy link w opisie do pobrania mod loadera i modu kolorowania klocków. Gdy już to pobierzemy, wypakowujemy to na pulpit, wypakuj do mod loader. Mam tutaj już folder i potem wypakujemy jeszcze kolorowania klocków. Najlepiej wziąć wypakuj do i nazwa kolorowania klocków i mod loader, żeby wam się nie zaśmieciło na pulpicie. Dobrze, gdy już to wypakujemy, to tam mamy pliki, nie? To co zrobić z tymi plikami? Odpalamy naszego Minecrafta. Wiecie, ustawię, żeby było ładnie widać. Wchodzimy do gry i wchodzimy w opcję Mods and Texture Pack. Packs. No. Ja tutaj mam kilka moich teksturek, ale to nieważne. Gdy już tutaj będziemy, klikamy tutaj Open Texture Pack Folder. Powinien nam się otworzyć folder. To będzie pusty przeważnie, ale tutaj mamy w pasku um, miejsce, gdzie mamy zainstalowanego naszego Minecrafta. Jak widzicie, jesteśmy w Texture Pack. To po prostu klikamy tutaj i cofamy się do folderu Minecrafta. Nie wiem, jak to wygląda na X P, ale możliwe, że będziecie mieli tutaj po prostu ścieżkę, to usuwacie, chyba to będzie tak napisane. I po prostu to usuwacie i przechodzicie do Minecraft. Gdy już jesteśmy w tym folderze, wchodzimy w folder bin i mamy tutaj plik Minecraft y, jar. Stwórzmy sobie najlepiej kopię, jakby nam coś nie poszło. Save'y też polecam skopiować. Albo tylko mojego save'a skopiuję. Będzie długo trwało. Jest tak, nie trzeba robić zapisu, ale wolę mieć zapis. Gdy już jesteśmy tutaj i mamy kopię już tego, bierzemy od, prawym przyciskiem otwórz za pomocą i otwieramy za pomocą Archivizer WinRAR. Jeżeli nie macie, może to też być siedem zip, ale nie wiem, nie używam, nie wiem, jak się go używa, więc pokażę wam na WinRarze. Otworzy nam się tutaj jakby kilka folderów i plików. Nic tutaj nie robimy. No tak, podczas nagrywania tego filmiku powiedziałem jedną bzdurę, mianowicie, że nie trzeba tutaj nic zrobić. Dlatego ten kawałek będzie tak wcięty w film, ponieważ gdy jesteśmy w folderze Minecraft jar, musimy usunąć plik meta ukośnik I N V. Na tamtym filmiku go nie ma, dlatego że już to był edytowany plik i zapomniałem o tym. Po prostu jak jesteście, jak edytujecie go za pomocą, za pomocą WinRara, to musicie usunąć meta I N V, inaczej wam nic nie będzie działać. Delete naciskamy albo prawym i usuń, tutaj gdzieś będzie usuń plik.
I go usuwam. No. I potem robimy to, co zaraz będzie pokazane na filmie. Dobra. Koniec. Teraz przechodzimy na pulpit i otwieramy nasze duplikowane pliki. Tutaj je mam. Przyniosę je, żeby je było widać. Mamy otworzone to za pomocą WinRara i mamy tutaj nasze pliki. Na początku otwieramy folder modloader. Zaznaczamy wszystko myszką albo naciskamy kontrol plus A. Ja polecam kontrol plus A i po prostu przenosimy do tego okienka. Klikamy OK. Mm, tak. Popełniłem błąd. Gdy już otworzymy Open Texture Pack Folder, trzeba zamknąć Minecrafta. Po prostu ten plik jest używany. Dobrze, to jeszcze raz zaznaczamy wszystko i przenosimy. OK. Już nam się wszystko podmieniło. Mamy zainstalowanego modloader. Modloader jest po to, żeby działały nam różne mody. W kolejnych filmikach będę też pokazywał, jak go zainstalować, a to dlatego, że jak ktoś będzie chciał za zainstalować kolorowanie klocków, a potem na przykład samolot, to możliwe, że nie ogląda tego filmika i wolę w każdym filmie pokazywać, jak zainstalować modloadera i dodatkowy mod. Dobrze, mamy zainstalowanego modloadera. Teraz otwieramy plik kolorowanie klocków. Robimy to samo, co z modloaderem. Po prostu zaznaczamy wszystko w tym folderze i przenosimy tutaj. No, niby zainstalowane. Teraz trzeba sprawdzić, czy nam działa. Otwieramy Minecrafta. Nie, nie mam pokazanego go tutaj. Wchodzimy, tworzymy najlepiej nowego save'a. Albo ja nie pokażę wam na nowym save'ie, ponieważ nie będę miał tam rzeczy do zrobienia. Potrzebujemy jedną wełnę i dwa patyki. Może dam większy ekran. Potrzebujemy takich. Jedną wełnę i dwa patyki. O ile dobrze pamiętam. Podchodzimy do naszego, naszej skrzyneczki i układamy to w ten sposób. Jak widzicie, wyszedł nam brusz, pędzel. Układamy to tak samo, jakbyśmy chcieli stworzyć łopatę, tylko że zamiast kamienia, diamentu lub tam żelaza kładziemy wool, czyli wełnę. Wkładamy ją do pasku szybkiego dostępu i sprawdzamy, czy to działa. Jak widzicie, działa. Jedna rzecz, nie można kolorować, nie, nie wszystkie klocki można kolorować, na przykład takich nie. Ale za to możemy kolorować takie klocki, jakie praktycznie te klocki, które sami postawimy, na przykład szkło. A żeby wrócić do koloru taki jak był, nie musimy przelecieć wszystkich kolorów, tak jak ja był tam biały już, tylko możemy od razu kliknąć lewy, żeby on to uderzył i mamy z powrotem. Hmm. Co tutaj jeszcze pokazać? Tak, może pokażę wam fajną rzecz z owcą. Tutaj tej owcy nie widzę.
Jest tam chyba owca, o ile dobrze widzę. Możemy podejść do owcy, walnąć ją pędzlem i zmieni się jej kolor, widzicie? A najfajniejsze jest to, że gdy na przykład jest zielona i ją uderzymy, to wylatuje nam zielona wełna. Owca jak się tam dostała? To jest niemożliwe. Lol. No to chyba na tyle. W następnym filmiku pokażę, jak wgrać może samolot albo coś ciekawszego.